Mhm. No pokaż, gdzie jest Polska, Aleks.
Oh God, we're freezing our aces off.
No, gdzie jest Polska? Pokaż paluszkiem.
No, we're freezing our arses off.
Pokaż paluszkiem, gdzie jest Polska. No to pokaż tam na mapie.
Because I don't want to turn those damn heaters on.
No pokaż na mapie paluszkiem.
Like, I turn them on for a couple hours. But it's like,
Tutaj jest Polska. Mhm, tam mieszka dziadzia?
hours, it's ridiculous.
Tu mieszka dziadzia, tak?
So we're like,
Dziadzia tam mieszka? <laughs> A teraz pokaż, gdzie mieszka grandpa i nana.
well, I want to do propane tonight, but Christian still wants to not have to put propane another.
Pokaż, gdzie mieszka grandpa i nana. Alex, pokaż, w Minnesocie? Alex.
So, yeah, whatever.
No pokaż. Chodź.
How's it going on
No pokaż, gdzie mieszka grandpa i nana. No pokaż.
Hmm.
Nie pokażesz? Pokaż.
Boka.
He has a crazy metabolism.
No pokaż, gdzie mieszkają. Pokaż, gdzie mieszkają.
So you still on for tonight? Beauty shop round number 2.
No pokażesz paluszkiem? Gdzie mieszkają? Grandpa i